Widok takich ciężarówek jak chociażby Sztower był na polskich ulicach niezwykle rzadki. Najczęściej samochody dostawcze to samochody produkcji polskiej, chociażby Tarpan przeznaczony przede wszystkim dla rolnictwa, Nysa czy Żuk. Przedstawiłem Wam dzisiaj dwie niezwykle piękne i cudowne historie, ale nie wszystkie Żuki były kochane przez swoje właścicielki. Nie wszystkie ciężarówki powodowały wielki uśmiech na twarzy wszystkich, bo to oznaczało, że jedzie cyrk. Były też ciężarówki, które budziły bardzo dużą grozę. Zgromadziłeś piękną kolekcję dostawczych samochodów, samochodów takich użytkowych, ale powiedz mi, skąd się wziął pomysł na tego Stara?
Po prostu kolega powiedział mi, policjant powiedział mi, że w Krakowie na ulicy Mogilskiej stoi takie auto, a niebawem będzie przetarg w Agencji Mienia Wojskowego. Pojechałem i kupiłem go w cenie złomu.
Produkcję Stara dwieście rozpoczęto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i okazał się gigantycznym skokiem technologicznym w porównaniu do poprzednich ciężarówek ze Starachowic. Praktycznie od samego początku ciężarówki te od razu pojawiły się w wojsku i milicji. Co to jest w ogóle za wersja? Bo tak, Star to Star dwieście, z którego roku?
Yy, bodajże z osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli końcówka yy, milicji.
Czyli on się nie załapał tak naprawdę na te wszystkie największe zamieszki uliczne, e, które były w Polsce.
Nie załapał się, ale jest to taki samochód, który ludzie pamiętają, bo podobne samochody, podobne ciężarówki brały właśnie udział w tych zamieszkach, o których wspomniałeś. Służył do wożenia zomowców, do wożenia milicjantów na tej właśnie, tak, tak, proszę, na tej właśnie zabudowie, która tam się znajduje.
No właśnie, mogę otworzyć to, zobaczyć jak to wygląda? Czekaj.
No, no widzisz, tak to funkcjonowało.
Udało się. On jest cały kompletny.
No, on jest cały kompletny. Takiego udało mi się kupić.
Masz wszystkie fotele, masz specjalne półki z wieszakami na płaszcze, masz nawet oryginalny kask, masz stojaki na broń. Tu jest wszystko.
Wszystko. I to jest, Patryk, najcenniejsze w tym y, samochodzie. Wszystko w, w pełnym oryginale.
Jak rozmawiałem z policjantami czy ówczesnymi milicjantami, oni opowiadali mi, że kiedy siedzieli w tej ciężarówce gotowi do wyjścia i czekali na hasło, na zewnątrz było trzydzieści parę stopni, oni wszyscy ubrani, przygotowani z tarczami, z pałami, ze wszystkim, to tu w środku był naprawdę dramat. W momencie, kiedy oni już wychodzili ze środka, to oni już byli wykończeni.